Tak, wszyscy gotowi, to witamy serdecznie na konferencji prasowej. Dzisiaj temat numer jeden to budżet na 2025 rok, szczególnie region warszawski wschodni. Co czeka właśnie ten region w tym roku? Na jakie wsparcie Sejmiku Województwa Mazowieckiego będą mogły liczyć samorządy lokalne? Najważniejsza kwota to 266 milionów złotych. Szczegóły zdradzą pani Anna Brzezińska, członkini zarządu województwa mazowieckiego. Witamy serdecznie. Jest z nami pan Arkadiusz Werelich, starosta powiatu wołomińskiego.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witamy również Olgę Radwan, wiceprzewodnicząca Rady Powiatu Wołomińskiego. Do Państwa dyspozycji jest też pan Mariusz Kozera, zastępca dyrektora Mazowieckiego Zarządu Dróg Wojewódzkich do spraw inwestycji. I witamy pana Artura Rolę, dyrektora delegatury Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego w Wołominie.
Dzień dobry.
Pani Marszałek, to tutaj pozwolę sobie, żeby Pani rozpoczęła tę konferencję. No, jak widzimy taką kwotę 266 milionów złotych, to znaczy, że Pani będzie częstym gościem tutaj w regionie. No bo najpierw podpiszemy umowę, a później miejmy nadzieję, że szybko oddamy inwestycje.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo dobra wiadomość, tutaj wspomniana kwota 266 milionów złotych na inwestycje tylko w regionie warszawskim wschodnim. Szanowni Państwo, ja tak przybliżę kuluary i budżet samorządu województwa mazowieckiego, który w tym roku jest budżetem rekordowym, to 8 miliardów złotych, z czego ponad 3 miliardy złotych to kwota na inwestycje. To 40% budżetu przeznaczymy na inwestycje, więc możemy powiedzieć z dumą, że będziemy rozwijać Mazowsze w bardzo szybkim tempie. Ja przepraszam bardzo, ale zapraszam pana radnego do stołu do nas. Bo tutaj zerknęłam. <laughs>
Oczywiście witamy pana Igora Słowika, radnego województwa mazowieckiego.
Witamy pana radnego. Szanowni Państwo, bardzo duża kwota, 209 milionów złotych na inwestycje drogowe. 32 miliony z tej kwoty to kwoty na remonty dróg naszych wojewódzkich. Tutaj o szczegółach powie pan dyrektor z Mazowieckiego Zarządu Dróg. Ja tylko powiem tak, że cieszę się bardzo, że w takim szybkim tempie udaje nam się przeprowadzić te inwestycje drogowe. One znacznie poprawią bezpieczeństwo mieszkańców tutaj powiatu wołomińskiego, tego regionu warszawskiego wschodniego, ale też cieszę się z tego, co planujemy, dlatego że ten region bardzo dobrze będzie rozwijał się w momencie, kiedy będziemy budować zupełnie także nowe ślady dróg, a o przyszłości to też poproszę pana dyrektora, ja tylko tutaj może napomnę, tak, że mamy w planach także budowę nowego śladu drogi 635, remontujemy w tej chwili 634. Też wszyscy czekamy na 631, też bardzo uciążliwa droga, ale też W planach 632. Także bardzo dużo się dzieje także w inwestycjach. Znaczna kwota na inwestycje drogowe, które będą poprawiały bezpieczeństwo mieszkańców poruszających się ruchem kołowym, ale także pieszym i rowerowym. Dla mieszkańców, dla Państwa bardzo ważna informacja. Kwota 912 milionów złotych, którą przeznaczymy tylko w tym roku na programy wsparcia. To 23 programy wsparcia na kwotę naprawdę znaczącą. Te środki finansowe trafią zarówno i do gmin, i do powiatów, ale także do organizacji pozarządowych w różnych programach. Warto przypomnieć i przytoczyć te programy i zachęcić też od razu z tego miejsca chciałabym wszystkich Państwa do aplikowania. Już trwają nabory konkursów, także proszę śledźcie strony internetowe naszego Mazowsza, tak żebyście wiedzieli, jakie konkursy już się rozpoczęły. Dla przypomnienia, Mazowsze dla równomiernego rozwoju w tym roku jako Sejmik Województwa Mazowieckiego przeznaczymy kwotę ponad 641 milionów złotych. To jest jeden z najbardziej cieszących się, najbardziej popularnych instrumentów wsparcia dla samorządów, dla gmin, dla powiatów, dlatego że to same samorządy bezpośrednio decydują o tym, jakie inwestycje i na co te środki przeznaczają. Kwotę, którą mogą uzyskać samorządy, to kwota blisko 4 milionów złotych bądź 60% realizowanej inwestycji, więc naprawdę duży zastrzyk finansowy do tego, żeby zrealizować ważną inwestycję dla mieszkańców gminy bądź powiatu. Program Mazowsze dla sportu. Tutaj kwota 72 milionów złotych. To bardzo też fajny instrument wsparcia. Często tutaj samorządy cieszą się z tych środków finansowych. To kwota też dotacji do 350 tysięcy na to, żeby można było poprawić warunki i też unowocześnić też tą infrastrukturę sportową. Tutaj też tak niedawno byliśmy właśnie i otwieraliśmy po remoncie Huragan, klub sportowy wyremontowany właśnie ze środków także samorządu województwa mazowieckiego. Także takie inwestycje także bardzo cieszą inwestycje w sport. Mazowsze dla Straży Pożarnych to kwota 21 milionów złotych, Mazowsze dla klimatu ponad 17 milionów złotych, Mazowsze dla zabytków ponad 13 milionów złotych, autobusy dla mazowieckich szkół to 10 milionów złotych, Mazowsze dla melioracji 6 milionów złotych, Mazowsze dla sołectw 10 milionów złotych, Mazowsze dla czystego powietrza ponad 5 milionów złotych.
Mazowsze dla kół gospodyń wiejskich ponad 5,5 miliona złotych, Mazowsze dla czystego powietrza 2,5 miliona złotych, Mazowsze dla lokalnych centrów integracyjnych 29 milionów złotych, tor treningowy, szkoleniowy dla jednostek ochotniczych straży pożarnych z terenu województwa mazowieckiego 8 milionów złotych, Mazowsze dla zwierząt 1,5 miliona złotych, Mazowsze dla zdrowia 1,5 miliona złotych, Mazowsze dla miejsc pamięci 1 milion złotych, Mazowsze dla orkiestr 2,5 miliona złotych, Mazowsze dla działkowców 1 milion złotych, Mazowsze dla seniorów 2 ponad 600 milionów złotych, Mazowsze dla młodzieży 1 100 000 i Mazowsze dla zdrowia psychicznego 1,5 miliona złotych oraz Mazowsze dla społeczności energetycznych, to jest nowe zadanie zupełnie, 1,5 miliona, 5 milionów złotych. Szanowni Państwo, takich dla nas tutaj lokalnych, ważnych też informacji, ponad 3 miliony, 3 miliony 600 otrzyma wsparcie Muzeum Bitwy Warszawskiej w Radzyminie. Będzie to filia Muzeum Niepodległości w Warszawie. Też przeznaczymy 1 700 000, przekażemy dla tego muzeum. Będziemy współfinansować inwestycje, czyli będziemy kupować nową wystawę zupełnie, tak żeby mieszkańcy tutaj odczuli tą wysoką kulturę i tak żebyśmy zabezpieczyli i to też potrzeby lokalnej tutaj społeczności w kontekście tego dziedzictwa, które jest związane bezpośrednio z tą ziemią. Bardzo duże też inwestycje dla podmiotów edukacyjnych. Ja może z tego miejsca jakby nie będę przytaczała tego, bo Państwo informację prasową dostaniecie, to co planujemy i w jakich instytucjach, ale z tego miejsca chciałabym też zdradzić troszeczkę takiego smaczka i tego, co ja jako tutaj reprezentantka też tego terenu, na czym mi bardzo zależy, żeby rozwijała się edukacja i żeby mieszkańcy powiatu wołomińskiego mieli tą dostępność do edukacji w naszym tutaj medycznym liceum. To chciałabym Państwu zdradzić też takiego smaczka, że występuję do zarządu o zgodę na to, żebyśmy podjęli decyzję kierunkową na to, żeby budować nową siedzibę zupełnie naszego medycznego liceum, szkoły medycznej w Wołominie, właśnie tak, żeby mogła się ona rozwijać, ale przy okazji liczę na to, że będziemy mogli zbudować nową siedzibę także dla delegatury, ale chyba też najważniejsze dla mieszkańców to to, żeby w tym nowym budynku powstało też i sala taka Powiem, koncertowa, z dobrym wyposażeniem, tak żebyśmy mogli krzewić tutaj i zapraszać mieszkańców na jeszcze większe koncerty niż do tej pory organizuje tutaj Ośrodek Kultury, gdzie naprawdę bardzo duża ilość osób chętnych, zainteresowanych koncertami przychodzi, ale już się nie mieszczą, tak Pani Przewodnicząca? Także taką rozmowę ostatnio z panią burmistrz Elżbietą Radwan przeprowadziliśmy, że jest olbrzymia potrzeba dla mieszkańców, żeby krzewić kulturę i stworzyć takie miejsce do integracji także dla mieszkańców Wołomina i powiatu wołomińskiego, bo chyba, panie starosto, takiego dużego miejsca do tej pory jeszcze nie stworzyliśmy, więc przed nami takie wyzwanie nowe.
No, na terenie Wołomina na pewno brakuje takiego miejsca, na terenie powiatu coś tam mamy, ale to oczywiście przy blisko 300-tysięcznym powiecie każda taka inwestycja jest na wagę złota.
Oczywiście. Szanowni Państwo, ja tak dziękuję bardzo i też cieszę się naprawdę ze wszystkich tych inwestycji. Ze swojej strony bardzo dziękuję też za współpracę i panu staroście, pani przewodniczącej, tutaj lokalnym samorządowcom, bo dzięki takiej determinacji też tego, że Państwo sięgacie po środki samorządu województwa, równomiernie rozwijamy nasz okręg, tutaj nasz region, nasz powiat, co cieszy też mieszkańców. Ja też jeszcze korzystając, że też mamy tutaj przekaz medialny, to też proszę mieszkańców o cierpliwość. Ja wiem, że inwestycje, szczególnie te drogowe, które mają poprawić bezpieczeństwo i warunki jazdy, troszkę trwają. One są uciążliwe, ale chyba wszyscy jak jeździliśmy tymi drogami wojewódzkimi na tym odcinku, wiemy, jak było uciążliwe i korki, więc jeszcze troszkę cierpliwości, a będzie płynniej, bezpieczniej i szybciej. Dla bezpieczeństwa także taki mój króciutki apel. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pani marszałek. Jest z nami pan Igor Sulik, radny województwa mazowieckiego. To od razu zapytam, jak wyglądały prace przy tworzeniu takiego budżetu? Czy to były długie dyskusje na komisjach, czy to już jest raczej co roku powtórka? Jak widzimy, programy wsparcia powtarzają się z małymi zmianami, ale te inwestycje to pewnie też jest głos mieszkańców.
Myślę, że inwestycje są
Może dajmy tak.
oprócz programów wsparcia, które są bieżącą, taką bezpośrednią, z takim odpowiedzią na zapotrzebowanie lokalne, na pewno inwestycje te większe były bardzo oczekiwane i przygotowywane przez wiele lat. Mam tu oczywiście na myśli to, co z panią Anią Brzezińską, z panią marszałek zaczynaliśmy w 2021 roku, czyli projektowanie nowego śladu drogi 635, tak? Oprócz tego droga 634, która zaangażowanie na tą drogę to jest prawie 150 milionów. To też był projekt, na który czekali mieszkańcy od 20-30 lat, natomiast te prace projektowe ostateczne, które teraz są realizowane, to jest 5-6 lat do tyłu. Tak więc myślę, że ten budżet Nie ma niespodzianek. Ja tutaj też podam przykład drogi wojewódzkiej 636, gdzie były wójt, burmistrz, później Dariusz Kokoszka projektował najpierw ścieżki rowerowe przy drodze wojewódzkiej, a dopiero w tym roku one znalazły się w budżecie. To jest prawie 15 milionów na 3 km ścieżki na terenach wiejskich, można powiedzieć, od Jadowa do Zawiszyna. I na pewno to, co nas cieszy, tutaj myślę, że cały powiat wołomiński, to będzie ścieżka rowerowa Eurovelo, której opracowanie koncepcji też trwa od kilku lat. Miejmy nadzieję, że będzie szczęśliwy finał w czerwcu. Ta koncepcja ma powstać. Też samorząd województwa mazowieckiego przeznaczył na to kilka milionów złotych i miejmy nadzieję, że też te inwestycje, które będą efektem tych projektów, też w najbliższych latach znajdą się w kolejnych budżetach województwa. Tak więc myślę, że te długofalowe planowanie to jest przede wszystkim to. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie. Jest z nami pan starosta, to oznacza ta obecność, że samorządy łączą siły, żeby to, tak jak pani marszałek wspomniała, żeby było szybciej, skuteczniej dla mieszkańców. Jak ta współpraca wygląda, no i jakie to są te najważniejsze inwestycje dla państwa?
No i muszę powiedzieć, że moja współpraca akurat z obecną pani marszałek, to już ona ma trochę lat historii. Jeszcze jako radni powiatu i sejmiku współpracowaliśmy dla dobra mieszkańców powiatu wołomińskiego. Także dzisiaj mogę tylko powiedzieć, że pani marszałek to sprawdzona osoba, a samorząd województwa mazowieckiego to niewątpliwie sprawdzony partner, co odczuwamy generalnie każdego dnia, można powiedzieć, bo już na samym początku tej kadencji otrzymaliśmy bardzo fajne wsparcie na przebudowę głównej siedziby starostwa pod kątem dostosowania go między innymi do potrzeb dla osób z niepełnosprawnościami. To ponad 2 600 000 złotych. Teraz składamy wniosek o dofinansowanie na budowę nowej siedziby Wydziału Komunikacji w Wołominie przy ulicy Kobyłkowskiej. Ja muszę też powiedzieć, że każdy powiat, każdy samorząd ma inną specyfikę. My w powiecie wołomińskim mamy bardzo duże zróżnicowanie, jeżeli chodzi o rozwój. Staramy się go zrównoważyć. Mówię o tym rozwoju, dlatego też i ta infrastruktura sportowa, infrastruktura drogowa, ale również właśnie infrastruktura, która jest skierowana w kierunku obsługi mieszkańców, która przez lata, no trzeba to powiedzieć, była zaniedbana i trzeba ten czas nadrobić i samodzielnie we własnym budżecie tego nie zrobimy, ale przy wsparciu pani marszałek i Urzędu Marszałkowskiego na pewno się uda. Trzeba też wspomnieć, bo jesteśmy dzisiaj w takim miejscu, jakim jesteśmy, to jest jednostka kultury, nasza powiatowa, która też bierze czynny udział we współorganizacji chociażby obchodów Bitwy Warszawskiej. A tutaj pani marszałek wspomniała o Muzeum Bitwy Warszawskiej, które planowane jest, uruchomienie jest planowane w tym roku, na co też bardzo liczymy tutaj jako lokalni samorządowcy. A mówię też o tym nie bez kozery, bo nie tylko te twarde projekty, ale również miękkie projekty, które W ramach których dostajemy dofinansowania, chociażby właśnie na organizację rekonstrukcji Bitwy Warszawskiej. Kolejne wsparcie, już teraz mamy też świeżą informację. Kilka dni wcześniej otrzymaliśmy informację, że też Urząd Marszałkowski będzie czynnie brał udział w organizacji tego jakże ważnego wydarzenia dla mieszkańców powiatu wołomińskiego, ale tak naprawdę całej Polski, bo Bitwa Warszawska ma zasięg ogólnokrajowy, bym powiedział nawet wykraczający poza granice naszego kraju, więc ja bardzo dobrze oceniam współpracę i z panią marszałek, i z samorządem województwa mazowieckiego. Cieszę się, bo długa lista wymienianych programów przez panią marszałek świadczy tylko o tym, że samorząd województwa mazowieckiego ma naprawdę dobro samorządów w sercu, tak jak mówi hasło Mazowsze serce Polski, to tak proszę Państwa jest. Także ja bardzo dziękuję za to dotychczasowe wsparcie. Oczywiście liczę na kolejne. Jestem przekonany, że w ramach dobrej współpracy to wsparcie będzie. Oczekujemy to też bardzo silnie na to, co pani marszałek mówiła, rozpoczęcie prac nad drogą wojewódzką 631. I wiem, że tak naprawdę środki finansowe w budżecie Mazowsza są zabezpieczone. Niezbędna dokumentacja jest na ostatniej prostej. Czekamy chyba w tej chwili, pani marszałek, na decyzję wojewody w tej sprawie. Ale może dobrze się składa, że chwilę poczekamy, bo taki boom inwestycji Mazowsza <laughs> na naszym terenie, mówię o drogach wojewódzkich, to gdybyśmy jeszcze rozpoczęli budowę 631, to mogliby mieszkańcy odczuć naprawdę duże utrudnienia. No ale ja się cieszę osobiście, że tyle się dzieje w naszym powiecie. No dla dobra naszych mieszkańców, także wspólnie tutaj z pani marszałek i z samorządowcami z powiatu wołomińskiego będziemy razem dalej działać.
Dziękujemy panie starosto. No to właśnie przejdźmy do dróg, bo jednak tutaj duże utrudnienia, jak słyszymy, ale zanim będzie lepiej, no trochę musi być tych uciążliwości. Gdzie w tym roku musimy się tutaj skupić, gdzie mogą być te pierwsze utrudnienia?
Dzień dobry Państwu. No mi to nic dodać, nic ująć, prawie wszystko zostało powiedziane, więc tak ciężko <laughs> cokolwiek ciężko dołożyć do tego. Natomiast fakt jest taki, że 7 inwestycji w tej chwili zaplanowanych mamy na obecną chwilę, plus 5 remontów, 177 milionów na inwestycje, 32 miliony na remonty. Natomiast patrząc na rynek, to co się w tej chwili na tym rynku dzieje, nie wykluczam takiej możliwości, że będziemy wnioskowali do zarządu z oszczędności na kolejne inwestycje, które mogłyby się w tym rejonie odbyć. Cały rejon podwarszawski, no w tej chwili znajdujemy się w powiecie wołomińskim, ale ogólnie cały obszar ten podwarszawski, jako obszar silnie zurbanizowany, no wymaga ciągłej tak naprawdę Rozbudowy istniejącej sieci drogowej celem umożliwienia zarówno dojazdu do Warszawy, jako do tego miejsca, gdzie znajdują się największe ośrodki, czy też praca, jak również do tego, żeby ten rejon się rozwijał. Tutaj też została wspomniana droga 631. Faktycznie jest u wojewody celem uzyskania decyzji zezwolenia na realizację inwestycji drogowej. Miejmy nadzieję, że w niedługim czasie to pozwolenie na budowę uzyskamy i będziemy mogli ogłaszać przetargi na rozbudowę tej drogi. Chociaż do nas dopływają jednak sygnały takiego narzekania właśnie na ten boom inwestycyjny, no bo oprócz naszych dróg jeszcze są przebudowywane drogi powiatowe i gminne, więc też będziemy starali się w jakiś sposób ograniczać inwestycje, żeby na siebie nie nachodziły, no żeby też mieszkańcy mogli swobodnie żyć w swojej własnej miejscowości. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie. No i na końcu pan dyrektor delegatury, pan Artur Rola, i zapytam właśnie o tą rolę delegatury. Tutaj słyszeliśmy dużo programów wsparcia. Czy tutaj już są po takich pierwszych naborach, czy było dużo pytań, czy państwo jakoś pomagali, czy jesteście gotowi na te kolejne nabory? No bo pewnie pojawią się te pytania.
Dzień dobry. My stale jesteśmy w kontakcie z różnymi środowiskami na terenie nie tylko powiatu wołomińskiego, ale tu subregionu wschodniego. Ten subregion jest trochę emanacją całego Mazowsza, bowiem są miejscowości, w których poziom życia jest zbliżony do tego w Warszawie. Często są to miejscowości graniczące z Warszawą, są mniejsze miejscowości 20, 30, 40 tysięczne, ale także gminy wiejskie. I potrzeby są różne, oczywiście drogi wszędzie, ale też wiele inicjatyw lokalnych i różne środowiska dopytują się, są z nami w kontakcie. Są to zarówno samorządy każdego szczebla, i gminne, i powiatowe, są to organizacje pozarządowe, od klubów sportowych przez koła gospodyń wiejskich czy orkiestry dęte, więc wszyscy się interesują. Samorząd województwa mazowieckiego i Sejmik, i Zarząd Województwa jest postrzegany jako taki partner, który czuje te potrzeby, reaguje na nie. Te 23 programy są właśnie dowodem na to, jak wiele różnych potrzeb jest i że samorząd na nie od razu reaguje, przeznacza tam środki tu, gdzie jest potrzeba dbałości, od ekologii po kulturę, tradycję, przez sport czy rozwój gmin, pomoc samorządom w tym, by poprawiała się jakość życia mieszkańców. To dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Jak słyszymy, dużo pracy przed samorządami, przed urzędami. A my dziękujemy za konferencję i zapraszamy do rozmów indywidualnych.
Dziękuję bardzo.